Nowa runda, nowe nadzieje. Przystępujemy do niej z niedawno zatrudnionym szkoleniowcem Aleksandrem Hackiewiczem. Dwa wicemistrzostwa Ukrainy zdobyte z Dynamem Kijów, więc mam nadzieję, że to doświadczenie wyniesione z innych lig europejskich pomoże nam w walce o utrzymanie. Nowe nadzieje, bo też nowe nabytki, bo do klubu dołączył między innymi Michał Janota, William Remi, bramkarz Oleksij Szewczenko i w ciemno się spodziewam, że dzisiaj na, na murawie Arcelora e, dzisiaj zadebiutują. Teraz na ten moment, bo rozmawiamy dwie i pół godziny przed rozpoczęciem meczu, mamy cztery i pół tysiąca uprawnionych osób. No mamy nadzieję, że wokół tej piątki się, się zakręcimy. Będziemy grali na nowej murawie, więc mamy nadzieję, że poniesie ona do, do zwycięstwa. I też nowa inicjatywa od początku tej rundy wiosennej, bo na sektorze A trzy na rodzinnym będziemy gościli jubilata Filipa, który dostanie od nas taki okolicznościowy pakiet gadżetów, koszulkę i mam nadzieję, że przeżyje chyba najlepsze urodziny w swoim, w swoim życiu.
W tej rundzie, jak widać tutaj na załączonym obrazku, fajny nośnik D M Devco, nowa firma, która zaczęła współpracę z naszym klubem. Miejmy nadzieję, że przyczyni się do mocnego dopingu, fajnych wyników i niesamowitych emocji w tej rundzie.
Dogadujemy się powoli, polski, rosyjski, troszkę angielski, także jest ok, jest dużo zmian. Sztab szkoleniowy, drużyna, zawodnicy. No także czekamy na coś nowego, no. Miejmy nadzieję, że wszystko to dobrze odpali. I ja mówię, no nadzieja zawsze umiera ostatnia, ale trzymamy kciuki za tą drużynę, za sztab, za dobrą pracę. No i myślę, że obyśmy się w czerwcu cieszyli się z tego utrzymania, bo jednak ten Sosnowiec potrzebuje tej pierwszej ligi. Mamy zmianę kapitana. W dzisiejszym meczu kapitanem będzie Kamil Biliński, zawodnik z numerem dziewięć. Właśnie przygotowuje proporczyk dla drużyny gości. Nowa opaska kapitańska. Jak nowy kapitan, to i nowa opaska. No i oczywiście proporczyk też jest nowy, żeby nie było, że, że używane. Wszystko jest nowe. Także Bila, powodzenia i prowadź tą drużynę do zwycięstwa. Zapraszam tutaj na stół y, dla chłopaków. Tutaj y, dzisiaj rano wstałem, ciasteczka upieczone z, z, ze słonecznikiem, sezam, tutaj y, ten waniliowe, czekolada, bananiki, oshi, wszystko świeżutkie, jeszcze o dziesiątej w piekarniku było, no ale...
Fajnie odwiedzić tutaj, jeszcze nie miałem przyjemności być na stadionie, ale bardzo ładne. Niestety myślę, że punkty będziemy musieli zabrać do Pruszkowa mimo wszystko.
Ile jechaliście?
Jakieś trzy godziny.
Trzy godziny, trzy godziny.
Nawet niecałe trzy godziny.
Kto wygra mecz? Pruszków! Kto? Pruszków, Pruszków, Pruszków!
No jesteśmy przed pierwszym meczem. Nie ukrywam, że denerwuję się bardzo. To jest taki trudny moment, bo w tym momencie już nic nie może człowiek zrobić, tylko patrzeć i obserwować, czy to, co zrobiliśmy w te cztery tygodnie, pięć tygodni, naprawdę bardzo mało czasu, mamy ogromną rotację, jeśli chodzi o skład, wielka, niewiadoma. Ze snem nie było do końca ok. <laughs> Ale no dobra, zobaczymy. Jestem dobrej myśli.
E, sądzę, że pozytywnie nastawienie będzie do przejęcia klubu. Pozytywne transfery. Myślę, że e, brakuje nam zawodników na pozycjach wzmocnienia. E, e, no, o, ogólnie myślę, że pozytywnie będzie, utrzymamy się, tak myślę.
Moim najlepszym prezentem będzie wygrana. Kto wygra? Zagłębie!
Całym sercem wierzę w Zagłębie Sosnowiec. Mam nadzieję, że się utrzyma. I tutaj oczywiście pomaganie też. Zachęcam do wpłaty.
Jesteśmy, dopingujemy, kibicujemy. Oby, oby, oby coś się zmieniło i podziało, nie? W zasadzie pozostałe transfery to jedna wielka niewiadoma. Jeżeli trener, mamy dobrego trenera, jeśli trener to poskłada, jest szansa, że coś się uda. No, zobaczymy. No. Oby, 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 oby. Jeszcze raz mówię oby.
Ogólnie to wierzę, że Zagłębie utrzyma się w pierwszej lidze, no i dzisiaj tylko zwycięstwo.
Jak pani obstawia?
Dzisiaj świętujemy małą uroczystość na naszym stadionie, mianowicie Beata, która jest dzisiaj obecna ze mną, jest stutysięcznym kibicem, który pojawił się na naszym stadionie ArcelorMittal Park od momentu jego otwarcia. Beata, jakie wrażenia towarzyszą Tobie? Na pewno to jest y, ciekawe doświadczenie.
Bardzo ciekawe.
idealnie, Idealnie wstrzeliłaś się w moment kupna biletów. Jesteś stutysięczną osobą. Powiedz, jak oceniasz ogólnie stadion, wrażenia towarzyszące Ci temu wydarzeniu?
Stadion super. Chodziłam na mecze na Stadion Ludowy również, natomiast tutaj nie ma porównania w ogóle. Także jeżeli chodzi o stadion, super wrażenia, mega i odkąd stadion jest otwarty, jak tylko zdrowie nam pozwala, nie mamy żadnego przeziębienia, to razem z synem przychodzimy na każdy jeden mecz.
W ostatniej tabeli, no to wygracie.
No to zaczynamy rundę wiosenną. Miejmy nadzieję, że ten projekt wypali i utrzymamy się w lidze. Trzymajmy wszyscy kciuki. Dopingujmy!
Trudno!
Proszę Państwa, to nie tak miało wyglądać. Mission Impossible się zaczęło, ale no miejmy nadzieję, że się skończy. Na szczęście wymyślili drugą połowę w piłce nożnej i mam nadzieję, że się wtedy odmieni wynik tego spotkania, bo my potrzebujemy punktów, potrzebujemy.
A nadzieja umiera ostatnia, jak to mówią. Wierzymy do końca.
Brawo, Domin, brawo! Przygotuj, przygotuj, spokojnie miał!
Dziękuję.